Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Retro Shooter. W dzisiejszym filmie kontynuować będziemy Sunlusta, czyli yy, Megawada do Dooma dwójki yy, wraz z yy, Doomem E X P, yy, poziom siódmy. Ok, nie wgłębiając się w szczegóły, przechodzimy do yy, kontynuacji rozgrywki. Yy, Sobie pomyślałem, że zrobimy jakieś zakupy,
I am now ready to take your order, Doom Guy.
jakieś e, ulepszenia zrobimy do wyrzutni rakiet. Kupimy sobie atomówę, a za resztę kasy w osłonę zainwestujemy. Dobra.
It hurts. Ouch. It hurts. Stop. Stop. Make it stop. What the fuck? Why
Dobra, i co tu mieliśmy do zrobienia teraz? Stąd chyba przyszliśmy. A, dobra, już wiem, o co chodzi. Musimy zrobić takie coś. Hmm. Tutaj jest temat do ogarnięcia. Eee, I to zrobimy w ten sposób, bo wiem, co to się będzie działo. Mam nadzieję, że mi się to uda za pierwszym razem ogarnąć. Wykorzystamy sobie to. Szybciutko, szybciutko lecimy. Mhm. No i trzymajcie kciuki.
Chyba się udało, co? E, dobra, korzystając szybko z tej mocy, to pójdziemy tu. Tu guziczek weźmiemy. Uuu. Dobra, tu gdzieś jeszcze był sekret, a już nie zdążę, ale nie, to wykorzystać mogę. Eee, gdzie to było? A, tu chyba, moment. Właśnie tu. Weź amunicję. Mm. Dobra, tu będzie trochę biegania po e, tym kwasie, więc skorzystam z tego sobie. Mhm, dawaj, rakietnicę wykorzystamy. Dobra, tych arczów trzeba ściągnąć. Wow, wow, wow. Dobra, ładnie to siadło. Coś jeszcze trzeba by było zrobić, już nie pamiętam. Ten guzik jest uruchomiony. Hmm. Chyba wszystko. To sobie jeszcze zostawimy na czarną godzinę. E, dobra, to załatwione, to załatwione. Czego ja tego nie zgarnąłem? A, i niepotrzebnie. Dobra. E, zbroję to weź.
Teraz tak, e, tu już jest wyjście ogólnie rzecz ujmując. A my musimy wszystkie sekrety, czyli jeszcze jeden został. A ten jeden został tam. A, co uciekłem zbyt szybko. Mm. E, tutaj jest taki guziczek, nie? Trafiłem go, czy nie? E, I co teraz? Nie powinno się coś zadziać? A, i zadziało się. Dobre i... O, i wszystkie sekreciki mamy. Eee, wszystkie mamy. I teraz... Co nam to dało? Już tłumaczę. To nam dało eee, możliwość... Gdzieś to było przejście, już nie pamiętam. Aj, aj. Eee, gdzie to przejście było? Tam chyba, nie? O, tu. Teraz tam będziemy mogli się jakoś dostać. Jeżeli dobrze. O właśnie, to się potwierało. Tylko zaraz tutaj nie pamiętam, co tutaj wyzwalało tą zasadzkę. U. Dobra.
Soul Sphere.
Bierzemy to. Bierzemy to. Bierzemy to.
Rage.
Bierzemy to. Szybki save'ik, żeby to do dziesięć razy nie powtarzać tej sekwencji.
Dobra. Ale jadka, co? No. Jeszcze jeden się uchował, nie wiem gdzie. Ale to by było w większości. A, dobra. Ciekawe, gdzie ten jeden się uchował. Eee, wszystko, wszystko. Tu zebrane. Jeszcze chodźmy tu na górę. O, nie mogę tu wejść? Dlaczego? Dlaczego nie mogę tu wejść? Przecież już odblokowane mam wszystko. Tam bym się dostał jakoś. O, właśnie. Hmm. A tam się, tam jest po co skakiwać? Sprawdźmy. Dobra. Kurde, wziąłbym więcej tej amunicji, przytulił. Może więcej niż trzy pociski? Musiałbym sprawdzić w tym sklepie, ale nie chcę na nagraniu grzebać po sklepach, bo to... E, wiem z autopsji, że dla widza jest to strasznie nudny element. E, e, dobra. No chyba wszystko, no.
Kurde, no wziąłby jeszcze tę amunicję z sobą. Przytulił. Dobra, ja sobie najwyżej zrobię save'a przed, e, przed wyjściem. Jak stąd wyjść teraz, moi mili parafianie? Chyba tak. Mm. Wszystko jest. Zrobię sobie save'a przed wyjściem. I tak poza anteną sprawdzę, czy w sklepie coś jeszcze mogę kupić, co mi powiększa zapas amunicji do B F G. Tu chyba wszystko. Tam byłem. Dobra, nie przeciągając nagrania. Tu mam wszystko. Chodźmy do tego wyjścia. Hmm. Tu. Tu już wszystko zgarnięte. Gdzieś jeszcze jeden przedmiot do podniesienia. Przegapiłem. Dobra, zapiszmy to sobie. Mhm. Wejdźmy. Okej. To by było tyle, jeżeli chodzi o ten poziom. Jak widać, robi się coraz bardziej wesoło. No ten e, ukryty poziom, ta komnata z setką potworów. Powiem wam, no nieźle. Na szczęście, kurczę, Doom X P daje też możliwości e, <laughs> ułatwiające takie <laughs> rozwiązywanie problemów. E, także spoko, bardzo dobrze się bawię. E, poziom trzymający e, swój standard. E, jeżeli chodzi o fakt, że przechodziłem już to wcześniej, ale muszę się przyznać, że rozpracowałem, jak szukać sekrety u tego autora map. Dość charakterystyczny, specyficzny ma sposób ukrywania tych guziczków. Zobaczymy, jak to mi dalej pójdzie.
Ale no, na, najbardziej, jeden z najbardziej hardkorowych ukrytych poziomów, jaki miałem do czynienia. Mm, Okej. Także wszystko na duży plus, świetnie się bawiłem. No i co, kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o jakiś komentarz, jakiegoś lajka, subskrypcję. Widzimy się w następnym nagraniu. Trzymajcie się. Cześć.